Cześć, hej, siema, siema, cześć, witam. Tak, <clears throat> dzisiaj gramy w Game Dev Tycoon, kolejny odcinek. Tutaj 3 miliony zarobiliśmy na Vampire Quest 2. Na początku, jak już widzicie, mamy tyle punktów badań, więc trzeba coś chyba zbadać. Albo jeszcze lepiej niech ona stworzy raport o grze. <clears throat> Także więc badajmy najpierw jakiś temat fajny, na przykład sztuki walki. Okej. Tak więc niech on zbada. Niech on zbada gra multiplatformowa w sumie i tyle punktów badań poleci prawie całość. Albo grafika nowa, no nie wiem co. Może grafikę zbadajmy najpierw. <clears throat> I zostaje nam tylko 14 punktów badań. Nie mamy prawie na nic wykorzystać. <clears throat> Tak więc mamy 5,5 miliona. Za chwilę okej, jakaś konsola nowa i robimy sobie też zlecenia. Wydawanie takich gier bez pomocy wydawcy jest dobrym pomysłem, ale wpierw musimy mieć przynajmniej 100 tysięcy fanów, aha. <clears throat> Okej. Tak więc stwórzmy nową grę. Temat właśnie sztuki walki. No i akcja, no to myślę, że będzie akcja i Battle Simulator. Okej, myślę, że będzie to dobra gra. I tak wcale nie będzie. Okej, może dla dorosłych. Dla dorosłych robimy grę. Ciekawe, czy będą grali w nią. Pewnie będą grali dzieci, bo nikt nie przestrzega ograniczeń wiekowych. Taka prawda. Okej, rozgrywkę też zrobimy dużą i myślę, że będzie dobrze. Okej. Może... Okej, małe stoisko i jeszcze zareklamujemy się w czasopismach.
Domagają się łatki do gry. Okej. Twórz łatkę. Niech naszemu Loleczkowi, naszemu głównemu bohaterowi trochę to zajmie. Mam nadzieję, że jak najszybciej mu to pójdzie. Dialogi. Po co nam dialogi w symulatorze bitwy? Okej, sztuczna inteligencja może też damy taką dużą. I okej. Niech tworzy łatkę. Inaczej chyba stracimy fanów. Okej, no zgadzam się na wywiad. A zróbmy szum wokół gry. Tak, będziemy tacy nieskromni. Okej, dźwięk musi być dobry. Projekt świata w takich grach. Nie możemy takich dużych robić. Tutaj nam pisze minus. Zrobimy taki. Okej. No i teraz skończył nam nasz bohater robić łatkę do gry. Okej, i Convert G3. Jeszcze może zyskamy więcej rozgłosu dzięki temu. A już mamy dużo rozgłosu na tej grze. Zamknij. Okej. Niech dopracują nam grę. Trochę słabe statystyki ma, ale dlatego, że nasz bohater robił łatkę. Okej. Uwielbiam takie firmy jak Loleczek Games, nie? Wyłudzają jedynie pieniędzy od klientów, ale rozumieją nasze potrzeby i dbają o to, żebyśmy mogli cieszyć się z gier. Nie wyłudzają jedynie pieniędzy. No to sukces. <clears throat> Jeszcze nas nazwali, że wyłudzamy pieniądze. Ale nie jedynie. Ale okej. No i znowu będziemy musieli dać podwyżkę naszemu pracownikowi. Okej. Zaawansowane scenki przerywnikowe można zbadać. I zobaczymy, może... Nie. No, trzeba było się wypowiedzieć skromnie o tej grze. Średnie oceny. Niestety. Będzie średnia 6. No 6. Równiutkie 6. Okej. Leć na urlop sobie. A ty mi stwórz raport, co ja takiego zawaliłem. Okej.
No wiadomo, wyraziłem zbyt wygórowane opinie na temat tej gry. Więc zróbmy jakieś zlecenie, na przykład to. Ok, mam nadzieję, że to zrobimy. I chyba zrobimy, ok. 32 tysiące zawsze w kieszeni więcej. Ok, może to jeszcze zróbmy. Musimy pieniądze sobie zarobić. Ok. I jeszcze zlecenie. No łatwe zlecenia nam zlecają dzisiaj, nie wiem dlaczego, ale to chyba dobrze. 25 tysięcy i... Nie, to już za trudne. A to? No dobra, zróbmy to. Poniżej miliona zarobiliśmy, słabo. Ale okej. Chyba zrobimy to zlecenie już. Robimy trochę. Okej. 66 tysięcy zarobiliśmy i teraz tworzymy sequel do takiej gry, którą zrobiliśmy jako pierwszą, czyli Life Simulator, symulator życia. My zaniedbaliśmy trochę tą grę. Sequel trzeba zrobić. Średnią grę jeszcze nie robimy, bo tam nam poradzili, że trzeba 100 tysięcy fanów mieć. Ale okej, wybierzemy na PC-ta. Silnik gry oczywiście Leczek Engine 1.3. I dla wszystkich dalej rozpocznij produkcję. Ok, silnik duży, ale nie na maksa, rozgrywka na maksa dajemy i opowieści, zadania no małe, ale nie najgorsze, jak to powiadam. <clears throat> Marketing, czasopisma, zareklamujmy się. Dialogi, małe, zróbmy. Projekt poziomów, ok. I sztuczna inteligencja też bardzo duża, ale nie na maksa. Ok.
I teraz mam nadzieję, że dobrze pójdzie nam ta gra. Okej, dźwięki też duże. Grafika też duża. Projekt świata też duży. Może tak zróbmy. W sumie dźwięk. No dobra, no to zróbmy tak, że projekt świata w sumie jest najważniejszy. Zróbmy... O tak. Myślę, że tak może być. Okej. Jakaś nowa konsola, nas to nie obchodzi. Oj, może dobiję z 50 design, 60 nawet designu dobiło chyba. Rekordy pobiliśmy swoje. Wszystkie. Możliwe. Okej, niech dopracują nam grę. Jeszcze bardziej. Niech technologię dobiją do 60. Nie? No dobra, no to kończymy grę. Takie, no widać, pobiliśmy rekordy. I wydamy grę. Osiągnięcia i minigry. Bardzo dobre projekty badawcze. O i dawno nie robiliśmy tej... Tak dawno była ta gra zrobiona, że teraz ludzie się nie mogą zachwycić nią. Znaczy, jak nie mogą? Nie mogą się na... Nie wiem, co ja powiedziałem. To, tak czy siak to jest nielogiczne. Ale ludzie teraz mogą się nacieszyć tą grą. Okej, niech ona zrobi nam raport o grze. Z dziewiątka. Okej. I teraz dźwięk to bardzo ważny czynnik. Dużo zarabiamy nawet. Tak więc może zbadajmy coś. Zbadamy sobie właśnie osiągnięcia i na... Nie chcę szkolenia. Okej. Teraz nam się wypowiadają tak dobrze o naszej grze. Albo zrobimy tak, że ona nam zbada minigry, a Loleczek właśnie pójdzie na szkolenie. Zróbmy to szkolenie. Rozpocznij szkolenie i mam nadzieję, że sobie poprawi statystyki. Okej. Technologię to chyba głównie poprawia. Jak widać.
Ale okej. A niech on nam, żeby tutaj nie siedział bezczynnie. Niech nam zbada. Mamy 29. Rozbudowane tło fabularne, nam to nas stać. Okej. A ty sobie pojedź na urlop w nagrodę. Choć nie wiem, za co ci mam dać nagrodę. Ale sobie pojedź. No i odcinek wygląda tak, że na początku mamy 6 milionów, później spada nam gotówka do 4 milionów. A na koniec znowu wracamy, tak? Tak dokładnie było w tym odcinku chociaż. Tak więc... No już w tym momencie tutaj, jak jest ten konwert gier, zakończmy odcinek. I tak. Jest dzisiaj pewnie, jak to wrzucam, to jest sobota. Ja już jestem na wakacjach, na wyjeździe. Nie będę aktywny w ogóle w komentarzach, ale będą się pojawiały filmiki, zaplanuję je sobie. Tak więc strzelcie łapkę w górę, jeśli filmik wam się spodobał, dajcie suba, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami. Jeszcze zachęcam was na wbijcie na mojego fanpage'a, link w opisie, fanpage'a na Facebooku i możecie go sobie zalajkować, tam jest fajne informacje, czasami tam piszę, czasami coś tam piszę, czy chcecie taką serię, czy nie, ale pewnie i tak nikt tam nie pisze, więc muszę to w filmikach mówić, ale proszę zalajkujcie sobie fanpage'a i piszcie tam w komentarzach pod moimi postami, ale okej, więc widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć!